Zaczynamy czytanie. Czy będziecie razem? To czytanie jest przeznaczone dla wszystkich tych, którzy szukają odpowiedzi na to, co czuje tak naprawdę osoba, z którą aktualnie chcecie być, może ona z Wami chce być, tego się właśnie dowiemy. Trochę nie do końca rozumiecie to, co ta osoba robi. Jej działania mogą być sprzeczne z tym, co mówi i nie do końca możecie wiedzieć, czy na pewno ta osoba chce być z Wami, albo może wiecie, że chce być, ale z jakiegoś powodu jeszcze nie jest. Więc dzisiaj w tym czytaniu tego się dowiemy. No tak w skrócie to jest po prostu czytanie dla zagubionych w miłości, jeżeli tak to można ująć. I mamy 5 grup. Tu jest pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Wybieramy jedną i zaczynamy od grupy pierwszej. I tutaj w pierwszej karcie jest księżniczka kielichów. No, jesteście tą osobą zauroczone i zainteresowane. Może nie jeszcze w takim bardzo poważnym sensie, ale na pewno Wam się bardzo ta osoba podoba. I same jeszcze nie wiecie lub sami jeszcze nie wiecie, czego byście tak naprawdę od niej chcieli, bo po prostu lubicie z nią rozmawiać, przebywać, flirtować. Coś tam się fajnego dzieje z Waszej strony w stosunku do nich i zastanawiacie się, czy to może być właśnie to. Niestety ta osoba no jest zamknięta na Wasze uczucia. Tu mamy dwa miecze, czyli właśnie zamknięcie się, taką niechęć zauważenia czegoś, w sensie może ta osoba nawet nie do końca widzi, że Wy jesteście nią zainteresowane, bo to może nie być tak, że ta osoba nie chce być z Wami i nie czuje tego, tylko ona po prostu nie zauważa, że to może być coś więcej z Waszej strony.
I to coś więcej może się przerodzić w jakąś stałą relację. A jeżeli wy czujecie od tej osoby, że ona jest jakoś wami zainteresowana, to być może jednak trochę nie do końca prawidłowo interpretujecie te uczucia. Bo może być tak, w sensie te zachowania, bo może być po prostu tak, że to jest taka osoba no, dość otwarta po prostu na ludzi. Taka no, chętnie flirtująca, ale nie do końca wiedząca, że daje komuś jakąś nadzieję na coś więcej. Więc warto w tym momencie wyjaśnić to, co by było między wami. W sensie wyjaśnić tak jakby, że no jesteście zainteresowane tą osobą. Bo ta osoba może po prostu tego nie widzieć. Więc na ten czas razem nie będziecie. To są cztery miecze, czyli impas, odpoczynek, stałość, brak zmian. Czyli ta relacja do przodu na tę chwilę nie pójdzie, ale to jest właśnie dlatego, że ta osoba po prostu no, albo jest zamknięta na wasze uczucia, albo nie wie, że wy w ogóle jesteście nią w jakiś taki romantyczny sposób zainteresowane. Więc jeżeli chcecie zmienić tę sytuację, to koniecznie trzeba podjąć kroki w tym celu. I wtedy być może ruszy coś do przodu. No, to była pierwsza grupa. I teraz druga grupa. No, w Was jest taki konflikt. No albo może to jest ktoś, z kim już wcześniej byliście razem. Jakaś taka osoba, ktoś, jakiś były kochanek, były mąż, były chłopak. I macie wątpliwości, czy na pewno powinniście dwa razy do tego samego, jak to się mówi, do tego samego czegoś wchodzić, no, do tej samej rzeki, o. Więc jest taki konflikt, że no nie wiem, czy ja chcę z nim być, może nie powinnam, a może jednak powinnam, może to jest to, bo ta osoba owszem, Wam się podoba. Tu są po prostu gorące uczucia, to jest wulkan, wulkan po prostu uczuć i coś tam się dzieje, tylko Wy nie wiecie, czy na pewno to będzie dobry pomysł. I tak jak mówię, myślę, że to jest jakaś osoba, która już w Waszym życiu była wcześniej, tylko że ta osoba zdecydowanie chce pójść naprzód, jeżeli chodzi o te relacje.
Chce pójść naprzód w takim sensie, że chce ją zostawić za sobą. I nie ma tutaj chęci na bycie razem jako takie. No, możliwe też jest, że tak, że ta osoba się teraz leczy na coś, z czegoś się leczy. Tak też czuję i po prostu nie ma czasu na jakieś stałe relacje. No jest na pewno zajęta sobą, na pewno sobą, a nie uczuciami. No i tak jak mówię, jeżeli to była relacja, która już wcześniej trwała, jeżeli coś tam już było między wami wcześniej, to jeżeli to się rozpadło z powodu jakichś oszustw, kłamstw, zdrad, to zdecydowanie nie będziecie razem, a jeżeli do czegoś takiego dojdzie, to spodziewajcie się powtórki z rozrywki, czyli po prostu będzie tak, jak było wcześniej. Dlatego nie. Natomiast jeżeli w waszym przypadku nie było tak, że byliście wcześniej razem i do czegoś tam, coś tam nie wyszło, tylko to jest po prostu nowa relacja, no to to może nie być osoba, która jest do końca szczera. I nawet jeżeli wejdziecie w jakąś relację, to możecie się spodziewać rychłego zakończenia jej, bo coś po prostu tam nie zagra między wami i to prawdopodobnie będą jakieś kłamstwa, jakieś oszustwa, może jakieś mataczenie, może po prostu brak porozumienia, jakieś małe ukrywanie, małe jakieś takie no, sekrety, sekreciki, niechęć do rozmowy, więc tutaj niestety, ale to jest relacja, którą lepiej sobie odpuścić w obu przypadkach. I grupa numer 3. No, tutaj przede wszystkim z Waszej strony bardzo Wam się podoba ta osoba. To naprawdę bardzo. Dużo o niej myślicie, dużo marzycie, być może już do czegoś doszło między Wami, dużo fantazjujecie i po prostu jesteście mega zainteresowane wejściem w relację z tą osobą i spodziewacie się super fajerwerków, jeżeli do tego by doszło. Natomiast ta osoba również Was widzi taką, no to jest tak, 10 buław.
I to jest stres, to jest zmęczenie, ale w tym tutaj rozkładzie to ma znaczenie takie, że ta osoba właśnie u Was, w Waszych ramionach szuka takiego odpoczynku, odstresowania się, takiej bliskości, która pozwala się po prostu zwyczajnie zrelaksować i odpocząć od trudów dnia codziennego. I czy będziecie razem, dokąd zmierza Wasza relacja? No zdecydowanie tutaj widzę, że będziecie razem i czekają Was naprawdę, naprawdę gorące chwile uniesień. Także widzę, że tutaj przyszłość jest między Wami, ta przyszłość jest wspólna. Także ta relacja bardzo fajnie się rozwinie w tym kierunku. I numer 3. A, przepraszam, 4. To jest 4. No więc Wy w obecnej chwili nie czujecie się szczęśliwi, jeżeli chodzi o kontakty z tą osobą. 5 monet mówi o opuszczeniu, odrzuceniu, o chorobie. No, nie czujecie, że ta osoba rzeczywiście chce być z Wami, że tak jakby martwi się o Was, chce z Wami być, opiekuje się Wami, a może nie odzywa się do Was już od paru dni i się zastanawiacie, o co może chodzić. I chcielibyście, aby to minęło, bo ta osoba to rzeczywiście jakaś taka, ten król monet to właśnie taka osoba, która się wydaje być właśnie opiekuńcza, która mogłaby z Wami zacząć jakąś stałą relację, ale wydaje mi się, że ta osoba obecnie nie jest zainteresowana tym, żeby wchodzić w jakąś relację miłosną. Być może też tak być, że ta osoba jest materialistą, bardziej szuka w związku po prostu stabilizacji materialnej. I też tak może być, że Wy po prostu nie macie wystarczających środków według tej osoby, może nie wiem, uważa, że macie zbyt kiepską pracę, że za mało zarabiacie, że nie jesteście na ich poziomie finansowym, że po prostu nie chce wstąpić z Wami w jakąś relację bliższą, uczuciową, bo po prostu to jest jakaś osoba, która jest bardzo materialistyczna i głównie jej zależy na tym, aby zaspokoić potrzeby materialne, po prostu jak trochę taka pijawka. Jeżeli czujecie, że to tak może być, że czujecie się trochę jakby ta osoba miała Was za gorszych, no to może być taki efekt i co Wam mogę powiedzieć, że Zdecydowanie zdacie sobie sprawę po prostu z prawdziwych uczuć, z prawdziwych zamiarów tej osoby. Już niedługo, ja myślę, że w tym miesiącu, nawet może i prędzej, na przestrzeni parunastu dni, po prostu przejrzycie na oczy i zauważycie, że ta osoba zupełnie nie jest odpowiednią osobą dla Was, więc w relację nie wstąpicie, ale nie będziecie z tego powodu smutni, wręcz przeciwnie, po prostu będziecie zadowoleni, że okej, za chwilę będzie takie po prostu okej, jak ja w ogóle mogłam chcieć być z tą osobą, w ogóle jak mogłam brać ją pod uwagę. Także jeżeli jeszcze Wasze uczucia Wam mówią coś innego, to w przeciągu parunastu dni to się z pewnością zmieni. Że relacji tu nie będzie, ale to Wam wyjdzie na dobre. I ostatnia grupa, grupa piąta. No, mam wrażenie, że ten król buław, taki dumny, energiczny, z dużą energią seksualną mężczyzna na tronie, ten król buław, to właśnie jesteście wy i wy walczycie teraz o tę osobę. Bardzo chcecie z tą osobą być, żeby was zauważyła, staracie się, to widać. Staracie się i ta osoba to widzi. Ona widzi, że wy próbujecie, że jesteście zainteresowani, że walczycie o nią, ale niestety ta osoba jest jeszcze w tak jakby głową w innych sprawach związkowych, bym powiedziała. Ja tu czuję, że ta osoba druga niedawno z kimś się mogła rozstać lub mogła się rozstać już nawet dawno, rok temu, 2 lata temu, ale dalej to przeżywa tak, jakby to było wczoraj. Więc ona ewentualnie może od Was po prostu oczekiwać takiego wsparcia, trochę takiego zapomnienia. Natomiast jej oczy tak naprawdę będą zwrócone w tę stronę starej relacji, która już tam minęła, ale w ich sercach, w ich głowach ona cały czas trwa. No to jest pięć kielichów. Więc to jest właśnie takie niedocenianie tego, co się ma, niedocenianie tych waszych wysiłków, waszych prób, tylko skupianie się na tych rzeczach, które są po prostu już minęły, już ich nie ma, ale w ich głowie dalej są. I dobrze wiedzą, że tego nie odzyskają, no ale mogą się próbować właśnie tak jakby wami pocieszyć, tak? Po prostu dostaną trochę uwagi, no ale to nie będzie prawdziwa miłość. Dopóki nie po prostu nie Nie wyleczą się z tego złamanego serca wcześniej. No i tutaj związku jako tako nie widzę. Może, że właśnie jeżeli to jest jakaś taka trochę depresyjna, smutna osoba, to wejdziecie z nią w relację, ale to będzie relacja, która będzie polegała na poświęceniu, bo wisielec to jest poświęcenie i to jest poświęcenie dla drugiej osoby, więc możecie poświęcić swoje szczęście po to, żeby ta załamana, smutna osoba jakoś tam czuła się lepiej, z tym, że to nie jest poświęcenie, za które otrzymacie jakieś podziękowanie. Po prostu to Was może wyczerpać psychicznie, fizycznie, więc uważałabym na taką relację. Lub też po prostu, jeżeli tkwicie teraz właśnie w takiej relacji, w której ta osoba cały czas myśli o kimś innym, a Wy tam się staracie i coś tam flirtujecie, to tak pozostanie, to nie będzie w tym związku. I tyle po prostu. Więc uważajcie, bo to nie jest też zdrowa sytuacja i odradzałabym angażowanie się w coś takiego. No, także dzięki i do zobaczenia w następnym czytaniu.